A za chwilę opowiem Wam, czy częste podcinanie włosów u fryzjera buduje, czy rujnuje zapuszczanie włosów. 2. Pogadamy sobie, czy prostownica to najlepszy sprzęt do kręcenia loków. I 3. Jak powinna wyglądać siedząca postawa klienta u fryzjera podczas strzyżenia. Lecimy! Częste podcinanie włosów u fryzjera to buduje czy rujnuje? To jest odwieczne pytanie, bo często przychodzicie do fryzjera i mówicie, te włosy w ogóle nie rosną, one zatrzymały się na tej wysokości, one nigdy nie rosną. Otóż rosną. Zobaczcie, że przychodzicie do fryzjera co 2 miesiące, co półtora miesiąca, a czasem częściej. Pokazuje Wam się odrost. Odrost świadczy to, że włosy się jeszcze bronią, czyli rosną. Zacznijmy od tego, że włosy często ulegają czynnikom mechanicznym. Wycierają się o odzież, urywają podczas czesania i wiele innych rzeczy. Takie zjawiska się zdarzają. Czy warto i często podcinać włosy u fryzjera? Nie.
Aj!
<laughs> Dlatego, bo najpierw, żeby włosy rosły, to trzeba zadbać o nie wewnętrznie i zewnętrznie. Niekoniecznie podcinanie co miesiąc może powodować, że te włosy będą wyglądały na zdrowsze. Ha, dobre słowo, będą wyglądały i będzie Wam się wydawało. Ponieważ żeby włosy dobrze i zdrowo rosły, trzeba zadbać o to, żeby włosy były zdrowe. Czyli nakładać na nie maski proteinowe, białkowe, na to, żeby włosy były odżywione, zaolejowane i cała reszta, mnóstwo innych rzeczy, tak? Czyli włosy dbać, żeby były nawilżone, sztywne, mocne i nie pękały. Dzięki temu będziecie mogły sobie pozwolić na to, żeby raz na jakiś czas podciąć włosy u fryzjera, ten przysłowiowy centymetr, po to, żeby włosy nie rozdwajały się na końcach. To jest zabezpieczenie dla Twoich włosów na wypadek, gdyby prujący się sweter miał iść dalej i wyżej. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że Wasz ulubiony sweter, który często nosicie, zaczyna się pruć. Ta zahaczona nitka często pruje się i pruje i postępuje. Często właśnie dobrze jest uciąć i zawiązać supełek. I to jest dopiero moment na to, żeby podciąć swoje końcówki. Nie jest regułą wcale i nie powiedziane to, że co miesiąc musisz podcinać włosy, aby rosły. Nie. Jeśli chcesz zapuszczać włosy, to ich nie ścinaj. Kolejnym zagadnieniem jest, czy długość, czy jakość.
Jeśli wybieracie jakość, to warto uciąć sobie te 15 cm i zacząć włosy hodować od nowa. Zdrowe, piękne, ładne i o nie dbać. Jeśli nie wiesz, w którym momencie powinnaś podciąć swoje włosy, warto zapytać swojego fryzjera, czy te włosy rzeczywiście nadają się już do obcięcia, czy możemy hodować spokojnie dalej. Dlatego ważne jest zbudować plan działania hodowania włosów, dobrać odpowiedni system pielęgnacji i raz na jakiś czas rzeczywiście podciąć symboliczny centymetr. Otóż odwieczne pytanie, czy lokówka do kręcenia włosów, czy może prostownica? Zawsze mnie ciekawiło, dlaczego to dziewczyny chwytają za prostownicę do kręcenia włosów. Chciałbym nakreślić problem kręcenia włosów w domu prostownicą. Często nieprzystosowany sprzęt do właśnie tych czynności powoduje, że same sobie wyrywacie włosy, same sobie szkodzicie, a później pytanie, gdzie są moje włosy? Często wasze włosy zostają tu, czyli na zniszczonej płytce waszej prostownicy, często kręcone i wyrwane na siłę włosy, bądź też często spalone, popalone i pokruszone. Więc jak to na chłopski rozum, wydaje mi się, że prostownica jest do prostowania włosów, a lokówka jest do kręcenia włosów. Dlatego prosiłbym Was, abyście umiejętnie wykorzystywały ten sprzęt do prostowania i kręcenia włosów. Nieumiejętnie dobieracie stopień nagrzania prostownicy do wykonywanej czynności. Często kręcicie włosy w momencie, kiedy są nierozczesane. 3. Robicie to na maksa, na siłę, po to, aby włosy się skręciły. Ja wiem, że to jest szybko, łatwo i przyjemnie, ale czy bezpiecznie? A więc osobiście proponuję lokówkę z klasycznym klipsem. Podbieramy włosy, nawijamy, zakręcamy i mamy loki. Wybór należy do Ciebie. Czy nadal chcesz prostować włosy i niszczyć prostownicą, czy może jednak skusisz się kręcić włosy lokówką? Otóż jak nie powinniśmy siedzieć u fryzjera? To jest kolejny czynnik, o którym trzeba sobie powiedzieć. Często macie pretensje do tego, że włosy zostały krzywo ścięte, że włosy są jednak źle obcięte, że z jednej strony są dłuższe, z drugiej krótsze. O co chodzi? Zaczynamy od tego, że uwielbiacie siedzieć w telefonie albo czytać gazety. Najczęstszą pozycją, która jest, to jest noga na nogę. Zobaczcie, jak krzywo siedzę. Myślicie, że fryzjer równo obetnie te włosy? Ja wiem, że to nie takie proste wysiedzieć u fryzjera 3 godziny na tyłku. Przybieracie różne pozycje, siedzicie, jest niewygodnie, zmieniacie te pozycje, ale zrozumcie, że prosta linia, podcięcie końcówek może okazać się ogromnym wyzwaniem dla fryzjera. Najważniejsze, aby nogi mieć wzdłuż tułowia.
Nie noga na nogę, ponieważ automatycznie wasze ramiona uciekają. Także ważne jest, aby nie siadać noga na nogę, nie podpierać się, nie z głową spuszczoną w dole do telefonu, ale ważne jest to, żeby przyjąć równą sylwetkę podczas cięcia.
That's right. Gonna make it last all night.